Cześć i witajcie, z tej strony OdkrywcaAdik, a to jest właśnie kolejny odcinek z serii Wiedźmin 3 Dziki Gon. Tak jak pamiętacie, w poprzednim odcinku robimy questa pod tytułem Królewski Gambit i doszło właśnie do okropnego ataku berserkerów. Czym są berserkerzy? A to są ludzie, którzy mogą podczas szału bitewnego zamienić się w zwierzęta. No i oczywiście, że tam było jakby przyjęcie, to zrobiły masakrę z gości, to dosłownie masakrę. No ale zobaczymy, jak dalej się skończy się ten quest, także chodźmy za Cerys. Oczywiście pomagamy Cerys, bo chyba Cerys będzie lepszą królową Skellige. To jest bardziej taka, jak to powiedział sam Crach, że ma bardzo rzadką cechę wśród Skelligejczyków, a mianowicie jest spokojna, jest cierpliwa. Także tak to wygląda.
Jeśli szybko nie znajdziemy winnego, wojownicy wezmą sprawy w swoje ręce. W zamku już huczy.
Myślisz, że otwarcie zaatakują Cracha?
Albo siebie nawzajem, według najlepszych tradycji Skellige. Dawno nie było porządnej wojny domowej.
No to spróbujmy uniknąć wojny domową, bo tak naprawdę to tylko będzie na korzyść Nilfgaardu. Szczerze mówiąc, dobra, może tak. Może Królestwo Północy mogą być przejęte przez Nilfgaard, ale wolałbym, i to szczerze mówiąc, wolałbym, aby na przykład Temeria była wolna lub też Skellige. Bo wolałbym, jakby Skelligijczycy troszeczkę zachowali ten swój charakter. Takich wikingów typowych. Wikingowie z Wiedźmina.
Czułam, że zanosi się na kłopoty. Było za spokojnie.
Zabawne, to samo powiedział Arnwald, że na dobrej uczcie i krew, i miód powinny się lać strumieniami.
Życzenie się spełniło.
Nie. Coś tutaj mamy? A, jest coś.
Czuwa nad klanem Tuirseach. Krew królów!
To chyba jakiś był punkt medyczny. A czekajcie. A coś nawet tutaj ciekawego było.
Mam nadzieję, że Hjalmar robi teraz coś pożytecznego, a nie po prostu szuka zwady.
Spokojnie, jest porywczy, ale nie głupi.
Trunki trzymamy na drugim końcu piwnicy, tam na dole. Chodź, pokażę ci. Och, ale cuchnie. To wódka?
Mahakamski spirytus. Komuś się nieźle rozlało.
Dobrze, że ojciec ma teraz inne zmartwienia.
A to się odsuniesz, bo tak troszeczkę muszę przejść.
Jestem tuż za tobą.
Co za ulga.
Czyli szukamy ten smród.
Krew i grzyby. Ciekawe, czy da się sprawdzić, skąd pochodzi ta beczka. Wygląda tak jak inne. Co?
O.
Zaraza.
Spirytus! Jest drugie wyjście za beczkami, ale są za ciężkie, nie przesuniemy ich.
Nie zamierzam ich przesuwać. Szybko!
Czyli ktoś próbował nas zabić.
Bogowie! Mało nie spłonęliśmy żywcem.
Komuś zależy na tym, żeby nasze śledztwo szybko się skończyło. To tajne przejście?
Raczej rzadko używane. Kiedy Hjalmar i ja byliśmy mali, bawiliśmy się tutaj.
Magia. To miejsce mocy.
Pamiętam, jak kiedyś... A, stare czasy.
To jak pozwolisz, to ja skorzystam z miejsca mocy i będziemy mieli punkt umiejętności. Otóż dokładnie. Zobaczmy, na co możemy to spożytkować. Ja tu dalej wydaję na to. O, i proszę bardzo. Czyli idziemy teraz w młynek. W końcu.
Niech no tylko dorwę tego piromana.
Pomyślmy. Musiał wejść przez główne wejście, tak jak my. Może zostawił tam jakieś ślady.
Może, kiedy trzasnęły drzwi i buchnął ogień. Też słyszałaś trzask pękającej butelki?
Nie, ale ja nie posiadam wiedźmińskich zmysłów. Pewnie słyszysz, jak mi włosy rosną.
Staram się nie podsłuchiwać. Tak czy inaczej warto to sprawdzić. Chodź.
Okej. Czy tutaj lepiej przeszukać? A, dobra, przeszukajmy. O, jednak się opłaca. Szkoda byłoby to wszystko ominąć, prawda?
No zaraz przyjdę, spokojnie. Czekajcie, mamy coś tutaj.
No, no, ktoś tu wszedł w rozlany miód. Trop się urwał. Trzeba poszukać innych śladów w pobliżu. Musiał poczuć, że ubranie się rozdarło, ale za bardzo się śpieszył.
Co to?
Strzęp jakiejś tkaniny.
Nie, to niemożliwe.
O co chodzi?
Arnwald. Tylko on nosi taką tunikę.
Jesteś pewna?
Widziałam go w głównej sali ze służącymi. Chodźmy!
Okej, robi się ciekawie.
Patrz! Ucieka!
Wskakuj na konia, dogonimy go. No!
Arnwald! Stój do diabła!
Nie sądzę, żeby posłuchał.
Niech ja go dorwę!
Zatańczmy. Nie masz szans!
Jeszcze zobaczymy!
Tak! Mamy go!
Mów, czemu zdradziłeś, albo dokończę to, co zacząłem.
An Craite nie powinni nigdy zasiadać na tronie Skellige. Znam was lepiej niż inni. Porywczy, nieodpowiedzialni. Skellige potrzebuje stabilizacji, silnego króla, a nie takiego, którego wybierze gromada pijanych jarlów.
Ciekawe. Nigdy nie słyszałam, żebyś tak mówił, ale wiem, kto w kółko opowiada takie rzeczy. To Birna Bran, prawda? Nigdy nie potrafiłeś kłamać, Arnwald.
Jaki miała motyw?
To przecież jasne. Uknęła całą intrygę, żeby się pozbyć innych pretendentów do tronu i oczernić nasz ród. Gdyby jej się udało, Svanrige byłby jedynym kandydatem do korony Skellige.
Potrzebujemy dowodu. Twoje domysły to za mało.
Arnwald, pomóż nam, a poproszę ojca, żebyś zginął honorową śmiercią.
Mam listy od niej. Instrukcje, jak zatruć miód. Ale bez podpisu. Bez pieczęci.
Myślisz, że to wystarczy?
Będzie musiało. Nie możemy dłużej zwlekać. Pora zwołać Radę Jarlów.
Okej.
Zwołałem Radę Jarlów na twoje żądanie, Cerys an Craite. Twierdzisz, że wiesz, kto stoi za rzezią na Kaer Trolde. Mów zatem, kto splamił ręce krwią synów i córek Skellige?
Birna Bran.
Ta dziewka oszalała. Myślisz, że ktokolwiek ci uwierzy?
To ty kazałaś podać zatruty miód berserkom.
Słucham? Służba na Kaer Trolde nigdy nie przyjęłaby ode mnie poleceń. To twój ojciec przygotował ucztę. To on sprosił gości.
Dobrze mówi!
Masz dowody na potwierdzenie swoich słów?
Lepiej, mam świadka. Arnwald?
Ona mówi prawdę. To Birna kazała zatruć miód. Kiedy Cerys i Wiedźmin zeszli do piwnicy...
Zdradziłeś nas? Klan, który cię żywił?
Ludzie, to przecież sługa an Craite! Powie, co mu każą. Choćby miał za kłamstwo zapłacić własną głową.
Dobrze mówi. Arnwald służył na Kaer Trolde, odkąd pamiętam. Wiernie niczym pies.
Ja mogę poświadczyć słowa Cerys.
Ty? Kolejny sługa an Craite? Domyślam się, jak Cerys skłoniła cię do współpracy. A może to Crach ci zapłacił, żebyś mnie oczerniał?
Coś ty powiedziała?
Spokój!
Po tym, co widziałem na Spikeroog, ja wierzę Wiedźminowi. Bardziej niż tobie.
O, dziękuję.
Twoje prawo, ale to nie przesądza o mojej winie.
Ciekawe, że on tak powiedział, ponieważ my zrobiliśmy tego questa związanego z Cerys i udało nam się go uratować i nas jakby poparł. Fajnie.
Jest jeszcze jeden dowód.
Oto list, w którym Birna podała Arnwaldowi wskazówki, jak zatruć miód.
Nie ma tu mojego podpisu, ani pieczęci.
Ale pergamin przesiąkł twoimi perfumami. Są bardzo mocne, wiesz? Ciągle można je wyczuć.
To ma być twój dowód, dziewczyno? To ma świadczyć o mojej rzekomej zdradzie? Nie rozśmieszaj mnie.
Birna ma rację, Cerys. To za mało, żeby dowieść jej winy. A że Hjalmar też nie przedstawił niczego, co mogłoby oczyścić imię waszej rodziny. Pozostaje mi tylko jedno. Holger, Lugos, pora opuścić ten przeklęty zamek. Musimy ustalić, jaka kara czeka ród an Craite.
Popełniacie wielki błąd.
Milcz, przybłędo!
Czekajcie! Matko, kazałaś mi wyjść tuż przed ucztą. Dlaczego?
Synu, nie teraz.
Czemu to zrobiłaś? Skąd wiedziałaś? Skąd? Milczysz. Nie uwierzyliście Cerys. Nie uwierzyliście Wiedźminowi. Ale synowi, który oskarża własną matkę, dać wiarę musicie. To ona stoi za rzezią. Okryła hańbą siebie, mnie, cały ród.
Svanrige! Ja to przecież zrobiłam dla ciebie! Tylko dla ciebie!
A więc przyznajesz się do winy. Jako najstarszy z jarlów oczyszczam imię rodu an Craite. A ciebie, Birna Bran, skazuję na śmierć. Zostaniesz przykuta do skał. Umrzesz z głodu i pragnienia, a twoje szczątki rozdziobią ptaki.
Ciekawe. Czy to nie jest wina syna, tylko jego matki?
Wiedziałem, że Birna jest żądna władzy, ale żeby dopuścić się takiej zbrodni!
Co teraz będzie ze Svanrige?
Straci dom, imię, godność. Pójdzie na wygnanie albo się zabije. Ach, dobra, dość już o tym. Dziękuję, Geralt. Po raz kolejny.
Nie ma za co. Po raz kolejny.
Daj już spokój z tą skromnością. W końcu to kraj bohaterów. I niechaj to ci o tym przypomina. A teraz jadę pod Gedyneith na Radę Jarlów. Pora wskazać króla.
Jak myślisz, na kogo padnie?
Zabierz się ze mną, to sam zobaczysz. Każdy może przysłuchiwać się naszym obradom.
Z przyjemnością.
Nie odmówię, zwłaszcza że mam swojego faworyta.
Tak myślałem. No, to chodźmy. Jesteśmy w samą porę.
Już chyba zaczęli.
Nie tak dawno temu oddaliśmy morzu króla Brana. Lecz dziś nasza żałoba się kończy. Dziś z woli bogów i klanów wstąpi na tron nowa przywódczyni. A teraz złóżmy jej hołd, wszyscy!
Wiem, że niektórzy woleliby widzieć na tym miejscu kogoś innego. Dziękuję tym, którzy stanęli po mojej stronie. Tu, pod świętym dębem, przysięgam, że będę dobrą królową dla jednych i drugich. Chcę, żeby na Skellige zapanowały pokój i dobrobyt. I liczę na to, że wy pomożecie mi spełnić to marzenie.
Aha, chyba Lugos jest niezadowolony.
Myślałam, że będziesz się
Pokazałeś, że u Ancrate nawet baby są.
Jak nastrój?
Taki sobie. W końcu baba mnie pokonała.
Ale nie byle jaka.
Ano racja. Jak już jakaś musiała mnie pokonać, to rzeczywiście wolę, żeby to była Cerys.
A wy to w ogóle co się stało?
Przyznaj, nie jesteś z niej ani trochę dumny?
Tak trochę to jestem. W końcu to krew z mojej krwi. Ale nie mów jej tego, bo jeszcze zacznie zadzierać nos. Najważniejsze, że pokazaliśmy Lugosowi. Widziałeś, jak się wściekł?
Widziałem. To dla niego aż taka zniewaga?
Nasze klany kłócą się od zawsze. Taka już kolej rzeczy.
Bywaj.
Bywaj.
Pogadam z kimś.
Gratuluję. Będziesz dobrą królową.
Dziękuję. Nie byłoby mnie tu, gdyby nie ty.
Jakie plany ma nowa królowa Skellige?
Słuchać, uczyć się i jeszcze raz słuchać, a potem zobaczymy.
Dobry plan.
Muszę zjednoczyć klany. Wolę uniknąć wojny, ale jeśli faktycznie szykuje się na nas Nilfgaard, wspólnie damy mu odpór.
Może być problem z ludźmi z Drummond. Widziałem Lugosa podczas koronacji. Był co najmniej wściekły.
Nasze rody od zawsze się spierały, ale muszę spróbować z nim ponegocjować. Może coś wskuram.
Trzymam za ciebie kciuki. Bywaj.
Wypij za moje zdrowie, Geralt!
Widzę, że aż rozpiera cię duma.
Ha! Żebyś wiedział. Powiedz mi, który jarl może się poszczycić takimi dziećmi jak moje? Szkoda, że ich matka nie może tego zobaczyć.
Cerys będzie dobrą królową. Może wreszcie pogodzi klany.
Oby! A jak nie, to zawsze ma mnie i Hjalmara. Jak będzie trzeba, podniesiemy za nią oręż. Powiem ci, Geralt, że po tym jak wspólnie z Hjalmarem pokonaliście lodowego giganta, jesteś dla mnie jak jeden z nas.
Wyglądam na mieszkańca Skellige?
Masz serce, an Craite.
Moja córka to pierwsza kobieta, która zasiadła na tronie Skellige.
Będzie dobrą królową. Wie, czego chce.
No właśnie. Czego chce?
Zjednoczyć wszystkie klany na Skellige. Trudne to zadanie, jeszcze nigdy nikomu się nie udało, ale Cerys jest uparta.
Plany dalekosiężne. Uda jej się?
Ma potężnego sprzymierzeńca, mnie.
Wiadomo coś więcej o masakrze w Kaer Trolde?
Dzięki Cerys i tobie wiemy, kto za tym stał. Mnie to wystarczy.
Nie próbowałeś pojmać berserków?
To były tylko narzędzia. Zawsze wolę odrąbać rękę, która ściska miecz, niż niszczyć stal.
W sumie to jest święta prawda.
A co nowego na Skellige?
Ostatnio widujemy coraz więcej okrętów ze znakiem słońca na żaglu. Nie pojmaliśmy jeszcze nikogo z ich załogi, ale tylko głupiec nie zorientowałby się, że coś szykują.
Czyli szykuje się inwazja.
Do zobaczenia.
Wypij za moje zdrowie, Geralt!
Cóż, zawsze się.
Chciałem porozmawiać.
Okej, tutaj już nic nie zrobimy.
Do zobaczenia.
No, może chyba kogoś Geralta.
No i bardzo się ciągnę. Rzadko aż tak, że wychodzi.
Łaskawa Frejo, matko nasza.
Nic dobrego z tego nie będzie.
Bałem się, że... Geralt, witaj. Co cię sprowadza?
Co sądzisz o nowym władcy?
Wygrała lepsza.
Bywaj.
Dobrze się stało. Nie ma na wyspach osoby bardziej godnej tronu niż Cerys.
Teraz ma dużo aprobaty, na to wygląda. W sumie nic nowego.
Dobrze się stało. Teraz klany się zjednoczą i będzie pokój. Nie mogliśmy mieć lepszego władcy na te niespokojne czasy.
Brawo, Cerys! Brawo, królowa!
Niech żyje!
Ma dużo zdjęć robimy, pogadać.
Łaskawa Frejo, matko nasza.
Wiedźmin? O, podejdź.
No, co tam chcesz?
Wiedźmin? O.
Wołałeś mnie.
Tak, wołałem. Całe szczęście matka natura nie poskąpiła mi łaski głosu. Nie to co inne. Widzisz, jeden z nas, Egil, nagle zaniemówił. Żadne zaklęcia i eliksiry nie pomagają. Ale ponoć głos mogą przywrócić też silne emocje, przeżycia. Więc myślałem, że może ty... Oczywiście zapłacę. Dam ci świetną kartę do gwinta.
O, to właściwie mnie to zaciekawi.
Mógłbym spróbować, ale nawet nie wiem, od czego zacząć. Co, mam go nastraszyć?
O, to. Właśnie, nastraszyć, zirytować, co zechcesz, tak długo, jak nie zrobisz mu krzywdy. Egil kręci się zwykle przy świętym dębie. Biedak pewnie zanosi modły o uzdrowienie.
Okej, mamy nowy quest, to może na nowy odcinek. Czy tutaj coś zobaczmy przy okazji. A co to jest? O, może coś tutaj pozbieramy. Czyli tak to wygląda. To był jeszcze gdzieś handlarz. Żeby nie do handlarza, to ja bym sprzedał.
Taki dzień jak dziś nie zdarza się często.
Dobra, jest gdzieś tam.
Podziękujmy
Dobra, już Nie będę szukał. Dobrze, troszeczkę się odsunę, abyście lepiej mnie słyszeli. Bo już tylko z wami będę się żegnał. Także no, Cere została królową Skellige i życzę jej, aby jej rządy były owocne i sprawiły, aby Skellige się rozwinęło jako potężne państwo, zjednoczone rzecz jasna. No, a poza tym, jeśli ten odcinek wam się spodobał, to zostawcie tutaj łapkę w górę, komentarz, suba i dzwoneczek oczywiście. A jeśli zostawiliście, to jestem wam bardzo wdzięczny za to, że wspomagacie rozwój kanału, że kanał może się wybić. No, także z tej strony był OdkrywcaAdik i co, widzimy się w następnych materiałach z tej serii, także do zobaczenia, bywajcie, cześć.